Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj kolejny pick z ikoną 92+. Jest to oczywiście film nagrywany na zapas, także tak, mam tę samą koszulkę cały czas, bo nagrywałem 3 filmy w jednym dniu, także proszę mnie nie osądzać o wiadomo co. No i tyle, mam nadzieję, że trafiłem coś dzisiaj fajnego. Ostatnio był Cannavaro, dzisiaj liczymy na coś potężniejszego, coś wartego na przykład powyżej 500 tysięcy monet. A co? Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał. A to jest pierwszy skład, który leci. Tutaj leci Berardi. Lecą też po prostu tak naprawdę same fodery, no co będę <laughs> was oszukiwał, mamy lipiec, są to fodery, także najdroższy skład przepalany. Oczywiście są 4 składy do przepałki i mam nadzieję, że, no nie wiem, coś miłego dzisiaj wpadnie, coś czym możemy pograć. Paczka 80 plus rating, może jakiś, kurczę, walkoucik ekran 8.5 bym przygarnął, ale z 8.4 też przygarnę. Jasne, Sabi, witam. Kolejny składzik, 87 oceny również, gotowy. Tutaj leci Iker Casillas, ponieważ no nie będę go używał. Osobiście dla mnie jest on foderem, wiem, że dla kibiców Realu pewnie nie, ale no nie jestem kibicem Realu. Także tutaj leci Iker, tych ciekawszych kart po prostu Iker, także to w sumie tyle. Kolejny składzik gotowy i proszę Państwa, teraz mamy paczkę z ratingiem 81+, więc może jakiś walkoucik, kurczę? Ostatnio z tej paczki był Alisson. A tym razem będą ekrany w postaci Kovacicia. No, wolałbym Alissona. Paczka, co to? Wow, złota paczka. No to zobaczmy, co dostanę w tej złotej paczce. Ej, ekrany! Francja, LM, Lemar. Darmowe ekrany. Z chęcią. I moi drodzy, składzik przedostatni również gotowy. Tutaj muszę wydać dużo pieniędzy, mianowicie Kakret kosztował mnie 83 tysiące monet, naprawdę no dużo pieniędzy idzie na te karty TOTS i Informy, no ale no niestety aktualnie nie ma takiej możliwości. Możliwe, że w momencie, kiedy ten film wleciał, już jest jakaś szansa na dostanie Informa albo TOTS, ale niestety aktualnie jest lipa. Także to jest składzik, który leci kolejny. Został nam tylko jeden, także moi drodzy, myślę, że fakt, że zainwestowałem około 150 tysięcy monet w to SBC, zwróci się. Z nawiązką, proszę Państwa. Kolejna paczka za zrobienie SBC. Mamy walkout! Czy to jest Sadio Mane? Pięknie! Sadio Mane, nowy zawodnik Bayernu Monachium. No i o to chodzi. Jest zachowana równowaga, trafiony walkout jeszcze z Liverpoolu po raz kolejny. I proszę Państwa, składzik ostatni również gotowy. Tutaj poszedłem dosyć, dosyć solidnie. Tutaj leci Immobile 96, który wleciał chyba ostatnio za nagrody. Oczywiście Mane, cała reszta to są karty, które po prostu mam w klubie. Nie chce mi się więcej wydawać pieniędzy i tak już wydałem dosyć dużo. Także to jest ostatni skład. Co mogę wam powiedzieć więcej? Trafiamy kartę, która jest turbogrywalna, testujemy ją i jesteśmy zadowoleni, żyjemy w zgodzie. Lecimy. I standardowo, słuchajcie, 3 karty gotowe, żeby zobaczyć narodowość, podniecić się, że będzie coś dobrego, a ostatecznie będzie Rivaldo. Mam nadzieję, że będzie to karta, która nam dzisiaj sprawi dużą frajdę, po prostu jedna z trzech ikon 9.2+ po raz kolejny. Zobaczmy. Zobaczmy. I tym razem będzie Francja, Francja i Włochy. Włochy już mam, czyli to będzie albo Del Piero, albo Cannavaro, albo Maldini. Francja daje nam jeszcze szansę, że może być na przykład Vieira, Cantona. Od razu sobie sprawdźmy z prawej strony, tutaj był. Z prawej strony poleciał Cannavaro, po raz drugi. <laughs> Także Cannavaro witam po raz kolejny. Może najpierw od środkowej ikony. Zacznijmy najpierw od środkowej. Pójdźmy od dołu. I to jest 90. O kurde, to nie chcę sobie robić nadziei. No nie chcę sobie robić... Nie, to na pewno nie będzie Vieira. Albo to jest Trezeguet, albo Cantona. Czy to jest Cantona? Jest Eric Cantona, pięknie, 94. I to jest karta, którą z chęcią przetestuję. Jeszcze może być Patrick Vieira. Jak będzie Vieira, oczywiście biorę Vieirę. Trafiamy na pewno kartę powyżej pół miliona monet. A z lewej strony? Z lewej strony mamy tak, 8-4 podań, 9-4 fizyki, to może być chyba Laurent Blanc jeszcze. 8-2 strzałów, 9-1 defa. To będzie chyba Petit, tak mi się... Patrick Vieira 92, naprawdę? O kurcze pieczone. No muszę wziąć Vieirę, no grał w Juve, miał epizod, grał rok bodajże. Naprawdę Patrick Vieira. Ja byłem pewien, że to jest Petit. O kurcze pieczone. Czekajcie, ile Vieira kosztuje? Sobie porównam cenę, na pewno Vieira będzie droższy. Vieira kosztuje 1 100 000, natomiast Cantona kosztuje 8 stówek. No Vieira. Po prostu to musi być Patrick Vieira. No byłem pewien, że będzie Trezeguet, że będzie Petit, a to jest Patrick Vieira. Możemy go sobie na spokojnie dać do składu Juventusu, ale ten skład się teraz wzmocnił potężnie. Dobra, no trzeba go stestować oczywiście. Problem jest taki, że no od Bellinghama lepszy Vieira nie będzie. To jest dosyć smutne, że tak mówię, ale no takie są fakty. Ale no powiem wam, było warto. Było warto zrobić tego pika z ikoną. Będzie bardzo ładnie śmigał w składzie Juve. No i widzicie sami, Bellingham jest oprócz defensywy i fizyki we wszystkim lepszy, no. Smutne realia, że tak powiem, no ale co wam poradzę. Także Patrick Vieira, zagrałem sobie meczyk w Rivals. Aktualnie jeszcze jestem w pierwszej lidze. <laughs> Nie wiem, czy dotarłem do elitarnej. Na razie będzie na ławce. Jak będę miał pewność, że nie gram z widzem, to wprowadzamy Patryka. No i zobaczymy, co potrafi ten zawodnik. Pierwszy meczyk przed nami i tutaj zwykły Castells to na pewno nie jest Polak. Dobra, możemy sobie Patryka wprowadzić. Czy na pewno gram Rivals? Tak coś, kurczę, nietypowy składzik, powiem wam, no ale no okej. Dobra, to możemy sobie na spokojnie wprowadzić pana Patryka zamiast Bellinghama. No niestety wiem, jak to brzmi, że Vieira będzie na ławce, no ale każdy raczej mi przyzna, że Bellingham z Gullitem to jest o wiele lepszy duet. No ale damy mu zagrać, na pewno będzie grał, na pewno będzie w składzie Juventusu Patryk. Generalnie jeśli chodzi o kwestię streamów, to możliwe, że streamek będzie najbliższy w tym tygodniu, czyli w sensie kiedy ja to wrzucę, a wrzucę to we wtorek. Możliwe, że sobie zagramy składem Juve, chyba że będzie jakieś lepsze nagrody w FUT Champions, w co osobiście wątpię. Ale taki jest plan, żeby wreszcie sobie zagrać składzikiem Juve. Jak już jest tak dokokszony, to już trzeba zagrać. O, słupek, ale to jeszcze nie koniec, świetnie, znaczy świetnie, dzięki Neymar, że nie strzeliłeś. O Jezu, <laughs> no to nie była dobra wizytówka Patryka Vieiry. Ale spokojnie, stres. Eusebio świetnie poczekał na Salaha, czyżby tutaj Mo dostał miejsca dużo, ale niestety nikogo tutaj nie ma. A, szkoda.
Ciężary, oj, to będzie chyba niestety bramka. Rodrigo. Jak najbardziej miało prawo wpaść, bo Rodrigo jest świetną kartą. Kurczę, niedobrze, tak się śmiałem troszkę z tego składu, można powiedzieć. A tutaj małe problemy się robią. No nie. I to jest 2-0. Co jest grane, ty? No nie ukrywam, na razie to nie jest dobry debiut Patryka. No przecież się Vieira nic złego nie zrobił, ale od czasu, kiedy Vieira jest na boisku, tracimy dwie bramki. <laughs> Ciekawe, a może asysta? Salah? Niestety nie. Trochę jestem w szoku. Może takie zagranie psychologiczne, że gość ma zwykłego Castellsa. Zwróciłem na to uwagę. No właśnie. Brawo, Mike. Matka. Dawaj, Patryk. Umiesz coś strzelić? Może Vieira no, walczył rożnego. Kurczę, to jest tak dziwny mecz. Naprawdę nie potrafię wytłumaczyć, dlaczego jest taki wynik, bo czuję, że jestem w stanie strzelić bramkę, ale no nie wiem. <laughs> Małe ciężary, ale czuję, że jesteśmy jeszcze w stanie z tego wyjść. Mimo że jest 3-0, ale nie z takich meczów się już wychodziło. Spokojnie. Leć. Dobra, Di Maria. Może moja słynna taktyka na przerzucenie skrzydła się uda. Boczna siatka. Kurczę, no jest jakiś... Coś się budzi, ale no to nie jest to. Może nam przeciwnik pomoże? Nie, Eusebio nie potrafi zrobić ball rolla. Fatalnie. O matko, Vieira, no nie no. Nie, no bez przesady. <laughs> Chłop się za bardzo poczuł chyba. Teraz Mo Salah wypuszczony, goni mi to jeszcze Ndika. W kleszcze wzięty, ale Salah, no to musi być chyba bramka. Świetnie się ruszył bramkarzem, 30 minut do końca, 3-1. No jeszcze jest jakiś potencjał. Mo Salah. To się może udać? Castells mi zabiera marzenia. Nie no, fatalnie, Gullit. Miałeś jeszcze tak fajnie piłkę sobie przyjąć. Co jest z wami, panowie? Dobra. Di Maria, to się może udać, to się musi udać. Eusebio pro... Fakt faktem mogłem przyjąć, ale to jest karta Prime Eusebio i że to nie poszło w światło bramki, to jest rozbój w biały dzień, proszę państwa. To musi być gol Eusebio. Jest, dobra, 10 minut, chociaż ten remis. Chociaż ten remis, panowie. Ja mówiłem, ten mecz jest jak najbardziej do ugrania, ale nie rozumiem. Salah. Lewa. Jest! Mówiłem, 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 ten mecz jest do zremisowania co najmniej. Dobra. No cóż, wygrać się nie udało, zrobiłem comeback, z tego jestem najbardziej dumny. Trzeba było to wygrać, fakt faktem, ale dobrze remis niż przegrana, <laughs> krótko mówiąc. Także zrobię sobie jeszcze pika na sam koniec i będziemy się żegnali. Także słuchajcie, ostatni pik na dzisiaj. Było dzisiaj świetnie. Ten pik był jednym z lepszych tak naprawdę w tej Fifie z ikoną. A zakończmy na jakimś shapeshifterku albo na jakimś foderze, cokolwiek. No, Campos nie jest może szczytem moich marzeń, ale dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się pojutrze prawdopodobnie, jeśli nie, dam wam znać na Insta Stories. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do usłyszenia. Trzymajcie się. Adios.